Czyste niebo, są wilki nad samym. Może być fajny dzień, no chociaż się nie ma wiadomo. Taką czatownię sobie wybrał. Wygłowiona wierzba przydrożna. Ciekawe, wróci tu, czy poleci już gdzieś. Coś tam robi. A przesiadł się na inny. Z łupem. Spokój, Ares, przestań. A kurde, razem z trawami.
No dobra, to w sumie fajnie się i tak udało. Polowanie nagrałam i powrót do czatowni. W tej mgle. Wystarczy na razie. Przesiadł się, jak ruszyłem, ale dał się podjechać jeszcze raz. Teraz go widać trochę lepiej, mam bliżej. Jeszcze mu chwilkę poświęcę. Zerka do mnie. Dobra. Stoję z górki na luzie, spróbuję odjechać, żeby sobie został. W tle już góry się odsłaniają. Przez mgły coś tam widać. Zarys połonin. Śnieg już tylko miejscami został. Na łąkach już prawie nie ma wcale. Połoniny są przyprószone świeżym puchem. Wczoraj chyba posypało tam, przedwczoraj. Dobra, dla Urala dość czasu. Jakieś sarny są na łące.
Słabo je widać. Ale jak wspomniałem o górach, to pokażę, jak wyglądają. Akurat słoneczko je tam oświetliło. Trochę. Miejscami jest tam jeszcze i stary śnieg, ale wszystko przeprószono nowym teraz. Kuski już poszły gdzieś. Ukraińscy pogranicznicy na patrolu. Kuśtyka jeden. Kruczyska wrzeszczą. Trzeba poczekać, bo może śledzą wilki. A może co do żarcia znalazły. Nic nie widzę, ale kruki podejrzanie krzyczą w jednym miejscu. Muszę poczekać, może coś się wychyli. Są wilki tutaj. Słyszałem skowet. Gdzieś coś skarciło młodego. Pewnie. Chyba bobry drapły. Przyszedłem to sprawdzić, gdzie te kruki tak krzyczały. Tylko wilki słyszałem. Nic tu nie widać więcej, tylko tropy wilków. I po bobrze dziury.
Często mi się udaje drapnąć bobra. Psa nie brałem, bo myślałem, że je podejdę na gorącym uczynku. Ale tu bez psa to chyba nie znajdę szczątków z tego bobra. Tam coś było tak jakby wywleczone. Dobra, jak coś znajdę, to pokażę. No, szczerze powiem, że po tym, co widziałem, że się tam z bobrem naciągały, już się nie spodziewałem niczego. Ale kurde, leży byczek. Trzeba postawić tu kamerkę. Różki nieduże widzę znowu. Jeszcze trochę tuszy też zostało. A więcej szczegółów to pokażę w osobnym filmie. Bo nie każdy musi chcieć widzieć, jak z bliska ofiara wilków wygląda. Mam boczniaki, to na olszy sobie rosną. Tam wysoko jeszcze. Takie nasiąknięte mocno wodą i zmrożone. Ale chyba zjadliwe by były jeszcze. Jak na grudzień. No z tym, że ja już się nawierzyłem tymi boczniakami. Ostatnio co nazbierałem wór, to mam dość. Ale to tylko tak Z ciekawości pokażę. No proszę, jeszcze grzyby rosną. Widziałem boczniaki, a teraz soplówka jakaś. Jodłowa pewnie. Całkiem fajna. Rydza też widziałem. Nie chciało mi się kamerki wyciągnąć. Zresztą on już był taki trochę podejrzany. Kurde, jakie byczyska do lizawki przyszedł. Któryś z naszych największych, ale nie wiem który. Nie rozpoznaję ich. Jeszcze jak obrożę na siłę, to można było powiedzieć, który. Dobra, dobra, zrób coś. Ale się dzisiaj piękny dzień zrobił, no piękny, nienormalny jak na grudzień, bo ciepełko było takie, że można się było opalać. Słoneczko świeciło. Teraz już jest po południu trochę. Jestem też tu w cieniu, ale dalej jest ciepło.
Mam czas, to coś powiem do widzów. Za 2 godziny po opublikowaniu tego filmu puszczę ten filmik z ofiarą wilków. Jak ktoś wrażliwy, to niech nie ogląda. A jak ktoś zechce zobaczyć z bliska ofiarę, no to śmiało może popatrzeć. Postawiłem kamerkę, może coś się fajnego nagra. Nic tam nie ruszałem. Przy tym byczku śladów za dużo nie narobiłem. Starałem się nie robić. Jest szansa, że przyjdą. Niedźwiedź darmozjad. Nie znalazł go, to może nie znajdzie. No dobra, fajnie tu stoi. Niech sobie stoi, jadę już do domu.